Jeśli tak jak ja masz małą kuchnię i małą łazienkę, to zobacz sprytne pomysły razem z IKEA na organizację i więcej miejsca. Jak wiecie, zamieszkaliśmy w drewnianym domku razem z niemowlakiem. Mamy mało miejsca, mało przestrzeni i potrzebujemy właśnie sprytnych rozwiązań, dlatego dzisiaj wybierzemy się do IKEA. Lecimy, ruszajmy już na zakupy. Właśnie dojechaliśmy do IKEA i wchodzimy do środka. Dobra, plan jest taki, aby zająć się organizacją kuchni, małej łazienki, także znajdziemy na pewno jakieś organizacje, rozwiązania właśnie do małych przestrzeni. Dobra, mamy trzy szuflady bardzo niezorganizowane i patrzcie, jak fajnie można sobie podejrzeć, jak właśnie wyglądają, spoko. O, ej, to by było super na przyprawy. A mamy taki w tych szufladach bałagan, także jakaś organizacja na pewno się przyda. O, to też fajne, nie? Ta kuchnia jest w ogóle podobna do naszej. Wow. Wow! <laughs> Ej, te koszyczki spoko. No. Dobra, chyba na kuchnię mam już pomysł. Tutaj mnie zainspirowało parę rzeczy, także już wiem mniej więcej, co kupimy do kuchni. O, tu mamy właśnie małą łazienkę i małą kuchnię. O, no tutaj mamy właśnie taką mniejszą kuchnię. Tutaj sztućce, tu segregacja. Ej, te koszyczki są super. Aha, cała kuchnia jest w ogóle w nowej, niższej cenie. <laughs> Ale jaja. A ten koszyczek, ej, też byłby fajny, nie? Zastanowimy się jeszcze, ale pa, nowa, niższa cena. 129 zł za taki koszyczek. Ile tutaj można i kosmetyki, i rzeczy do kuchni. Także jest taki uniwersalny. A tutaj mamy mniejszą łazienkę. Aha. Muszę podpatrzeć jakieś rozwiązania ciekawe. No ale patrz, jak tutaj jest dobrze zagospodarowane wszystko. Tu masz półeczkę, tu masz szafeczkę, tu możesz jeszcze chować. O, kolejna przepiękna kuchnia. Ja zaraz kuchnię normalnie zmienię. <laughs> Przez to oglądanie mi się chce nową kuchnię. Dobra, takie rozwiązanie na sztućce. Mata antypoślizgowa też jest super do szuflad, bo widzicie, te garnki nie drgnęły, mimo że tak mocno je otworzyłam.
No jestem w raju. Patrzcie, ile segregacji, organizacji pojemników. Ej, a kupić sobie takie i przysypać makaron, kaszę, ryże. To by było to, nie? Tak ładnie. Ej, zawsze marzyło mi się mieć tak ładnie zorganizowane i poukładane w szufladach i w półkach. Ej, ale super, że idzie sobie tak dostosować, nie? Bo jak masz po prostu za małą szufladę, to możesz sobie to na trzy części podzielone i możesz sobie modyfikować. To jest ekstra. Pani Kaziu, co to ma być? <laughs> Sprawdzasz klamkę? Do naszej umywalki możemy sobie dostosować. A u nas by się bardzo przydało, nie? Nawet taki, wiesz, ociekacz na, nie wiem, umyjesz sobie talerz i sobie wkładasz. O, taki kosz też spoko, jak coś obierasz i masz po prostu do wyrzucenia szybko, nie wiem, skórkę od marchewki, wiecie. Zawieszasz sobie na drzwi i szybko lecisz. Fajna rzecz, przydatna bardzo. Nasza szuflada ma bardzo niewymiarowe rozmiary, dlatego super, że można kupić sobie taki organizer, który jest regulowany, bo możemy wtedy dostosować po prostu do tego, co już mamy w domu. I dlatego właśnie go bierzemy. Wróciliśmy do drewnianego domku i mamy tutaj zakupy z IKEA. Już Wam pokazuję, co kupiliśmy, co wybraliśmy, aby pomóc sobie z organizacją miejsca w małej łazience i małej kuchni. Dwa kwadratowe pojemniki na żywność. Jeden kosztuje 12,99 z pokrywkami. Tutaj akurat wybraliśmy takie drewniane pokrywki. Aż cztery takie wielkie, prostokątne pojemniki na żywność. Jeden za 19,99. Jedne i drugie są szklane, także jesteśmy eko. I jeszcze mamy tutaj pokrywki, takie cztery klasyczne pokrywki. To jest mój ulubieniec. Jest to takie pudełko z pokrywką lustrzaną na organizację moich kosmetyków. Dobra, tego jestem bardzo ciekawa. Także rozpakowuję. Mamy lusterko, później takie piętro, taką pierwszą część, następnie taką okrągłą. To wygląda w ogóle tak. Tu się wkłada to. Ej, dużo tutaj mogę pomieścić, naprawdę. No jest pojemne. Całość kosztuje 49,99. Mega spoko. Już chcę tutaj włożyć moje głupotki. <laughs> Tutaj mamy kosz na odpady do szafki na drzwi. 14,99. Zaraz go sobie złożymy. I kosz z pokrywką.
10 litrów. 29,99 za jeden kosz. Tutaj do łazienki wybrałam takie kosze z przyssawkami. Wzięłam aż dwa, ale widzę, że one są bardzo pojemne, bo nie mamy w prysznicu, w łazience żadnych jakichś półeczek. Nie mam gdzie szamponu, odżywki trzymać. Jeden kosztuje 29,98. Tutaj pojemnik do zlewu regulowany, tak jak już pokazywałam w sklepie, za 9,99. On ma piękny kolor, będzie do zlewu, wiadomo, a jeszcze gdzieś tam obok chcę półkę ścienną z przyssawką. Mam nadzieję, że tutaj będę miała jakiś płyn do naczyń, coś tego typu. Bardzo ładna, szaro-zielony kolor, kosztuje 14,99. I te cudowne białe pojemniki, aż 4 na moje kosmetyki do szuflady. Jeden kosztuje 39,96 i zamierzam trzymać w nich moje kosmetyki. Mam nadzieję, że właśnie zrobię sobie organizację. To mi naprawdę bardzo pomoże. Taki antracytowy organizer do szuflady. On kosztuje 49,99. Zaraz go zamontujemy. I dwa takie regulowane organizery do szuflady też zaraz przytniemy, zamontujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Lecimy z tym. <laughs> Oglądajcie dalej.
No, jestem bardzo zadowolona, szczególnie z tego. Jeszcze muszę kupić takie pojemniczki, żeby było mydło i płyn. Najbardziej w naszej kuchni podoba mi się piękną organizację sztućcy. Wcześniej wszystko w tej szufladzie latało, było po prostu wszędzie, a teraz wiecie, otwieram, wiem gdzie co jest. Wszystko ma swoje miejsce, także super. Mamy tak naprawdę więcej miejsca dzięki tej organizacji. A teraz chodźmy do łazienki. Malutkiej łazieneczki. Tadam! No tutaj nie mogę, nie chcę nawet opowiadać, jak wcześniej miałam reklamówkę, która zwisała z haka, a teraz w końcu są <laughs> półki i wiecie, i szampon, i odżywka, wszystko jest na swoim miejscu. Także dzisiaj prysznic z jakąś nową energią dzisiaj wezmę ten prysznic. Wszystko jest tak ładnie posegregowane, zorganizowane. No i oczywiście pod umywalką mamy, tadam! Wszystko ma swoje miejsce, ma sens, dużo się zmieściło, także tutaj naprawdę super. No i tutaj mój kuferek, mój pojemnik na rzeczy takie w stylu wychodzę i szybko, o, biorę lusterko, pod usta, okulary. Takie wiecie, lusterko do wyjścia. Taki kuferek, który pozwoli mi szybko wyjść z domu. <laughs> Dziękuję za oglądanie, była z wami Zuzia, widzimy się w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że tutaj metamorfoza w drewnianym domku wam się podobała i nasze sprytne sposoby wcielicie w życie, bo naprawdę kupujesz pojemniki, kupujesz produkty z IKEA i masz więcej miejsca, masz organizację, masz po prostu nową przestrzeń w domu.